Jakimś cudem nikt nie wie nic o dotacjach dla osób pracujących, co sprawia, że ponad 150 tysięcy złotych przechodzi Wam koło nosa. Ja jestem Janek i pracuję z osobami, które chcą pozyskać dotacje na start swojej firmy lub jej rozwój i oczywiście robię to poprzez zdobywanie tych środków. Więc jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi środkami, które pomogą sfinansować Twoje biznesowe marzenie, zaobserwuj. No i jak masz pytania, od razu pisz w komentarzach. Większość osób myśli, że dotacje są tylko i wyłącznie dla osób bezrobotnych i dla rolników. No one są dla tych grup, oczywiście, ale także są dla osób pracujących. Na chwilę obecną pracujący mogą ubiegać się o pomoc w starcie biznesu na ponad 150 tysięcy złotych, ale już tłumaczę Ci, dlaczego o tym nie wiedzą i gdzie znaleźć te instytucje, które przyznają środki osobom pracującym. No i na początek ważna informacja, bo bardzo często o to pytacie. Czy otrzymując dotację jako osoba pracująca musicie zrezygnować z etatu? Na szczęście nie. Otrzymując środki na start jako osoba pracująca całkowicie możecie utrzymać ten status. Co więcej, nie musicie płacić pełnego ZUS-u, a wyłącznie składkę zdrowotną, o ile jesteście zatrudnieni w wymiarze minimum minimalnego wynagrodzenia. No więc jakie są środki? Są dwie instytucje, które przyznają fundusze na start. Pierwsza z nich to lokalne grupy działania, czyli instytucje, które wspierają obszary wiejskie, czyli miejscowości do 20 tysięcy mieszkańców, wsie także. I w jedną z osi wsparcia jest właśnie wzmaganie przedsiębiorczości. I w ramach tego projektu można ubiegać się nawet o 150 tysięcy złotych dotacji bezzwrotnej na założenie biznesu. Minimalna kwota, którą możemy się ubiegać, to 50 tysięcy złotych. Ważny jest natomiast meldunek. Żeby ubiegać się o taką pomoc, musisz mieć zameldowanie w takiej małej miejscowości na minimum 12 miesięcy przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. I co możemy z tego dofinansowania kupić? A robić ciekawie. Przede wszystkim nowe środki trwałe, oprogramowanie, także auta, ale dostawcze. No i oczywiście prace remontowo-budowlane, w tym wznoszenie budynków, na przykład pod wynajem turystyczny. To dofinansowanie ma kilka też mankamentów i oczywiście na sam początek musisz o tym wiedzieć. Wkład własny od tego roku 35% minimum. Wypłata w dwóch transzach. Może być zaliczkowana po 50%. Co do wkładu własnego, to plus jest taki, że nie musisz go mieć na moment podpisywania nawet umowy o dofinansowanie, bo aż masz 2 lata na to, żeby go wydatkować, więc całkiem sporo. Natomiast nie kupisz żadnych obrotowych rzeczy, czyli towaru do handlu, materiału do świadczenia usług, Nie sfinansujesz także używanych środków trwałych. Jak już się domyślasz, nie dla każdego biznesu będzie to odpowiedni. No i tu przychodzi nam z rozwiązaniem druga forma finansowania startu biznesu przez osoby pracujące. A jest to preferencyjna pożyczka wsparcie w starcie. I od zeszłego roku właśnie osoby pracujące mogą ubiegać się o to wsparcie, o ile nie zarabiają więcej niż 8748 zł brutto. Pożyczka jest do 175 tysięcy złotych. Maksymalnie możesz spłacać ją w ciągu 7 lat i uzyskać nawet 12-miesięczną karencję w spłacie. Oprocentowanie jest symboliczne. Tylko 1,20 punktu procentowego, więc w porównaniu z kredytami bankowymi, pożyczkami, leasingami jest naprawdę tanie, ponieważ nawet nie masz żadnego ubezpieczenia tej pomocy. I w odróżnieniu od lokalnych grup działania, tu możemy kupować nowe i używane środki trwałe, ale także możemy finansować przez pierwsze 6 miesięcy bieżące koszty stałe. Najem, leasing, księgowość, porady prawne, obsługę marketingową. Co więcej, możemy też finansować towar do handlu i materiały do świadczenia usług. Szkoda, że nie można wziąć i dotacji z lokalnej grupy działania, i wsparcia w starcie jako razem, bo przyznasz, że tworzyłyby zgrany duet. A czego Ty chcesz dowiedzieć się o dotacjach? Napisz w komentarzu. Cześć!